Normalnie idę tylko na zastrzyk, ale za 2 tygodnie mam operację, więc musieli mi też zrobić inne badania. Jestem obustronnie pokłuty. Cześć, to Natan. I ten odcinek to będzie chaos z pomieszaniem, poplątaniem, ale ogólnie będzie o zastrzykach. Zapraszam do oglądania. Widzicie to? To powiem wam tak. Cieszyłem się, że nie trzeba mnie teraz tyle nakłuwać, ale... No właśnie. Przez włochate łapy odklejanie tych głupich plastrów boli bardziej. To jest tragedia. Kojarzycie, jak są szczepienia, to chyba około 18 roku życia się robi ostatnie, co nie? No, ja pamiętam, jak miałem te szczepienia, to tak bardzo się cieszyłem, że już ostatnie i nie będę musiał się nakłuwać. Więc no, byłem przeszczęśliwy, patrząc na to, że za dzieciaka to pielęgniarki zawsze dzwoniły po moją mamę, wzywały ją, bo same nie mogły sobie ze mną poradzić, utrzymać mnie nie mogły, tak się panicznie bałem i rzucałem. No, a teraz co 3 tygodnie zastrzyk, a dzisiaj nakłuty podwójnie. No bo jeszcze trzeba było pobrać krew, zrobić badania, bo operacja się zbliża, więc ui! Ale dzisiaj i... Testosteron rozwiązał ostatnio jeden z moich problemów. Otóż zawsze jak mi pobierali krew, to mieli problem, żeby ta krew w ogóle leciała. W ogóle... Ale to dziwnie brzmi. W ogóle. Żeby ta krew w ogóle leciała. Więc zazwyczaj było tak, że kłuli mi jedną rękę, pobierali, potem kłuli drugą, próbowali pobrać i potem wzywali inną pielęgniarkę, jakąś z większym doświadczeniem i dopiero wtedy jakoś to szło. Więc zawsze byłem nieźle pokuty po jednym pobraniu krwi. A tym razem jak pokazałem pielęgniarce żyły, to ona po prostu zachwycona spojrzała, wszędzie gdzie nie nakłujemy będzie okej. No i nie było problemu, pobrali szybko, ładnie, pięknie. Nie musiałem być aż tak pokuty jak zwykle. Więc byłem szczęśliwy. No. <laughs> A dla tych, którzy się zastanawiają, jak to jest, kiedy się dostaje zastrzyk z testosteronu, no to powiem wam, że subiektywnie różnie bywa. Jeżeli człowiek przychodzi taki bardzo rozluźniony, to czasami nawet nie zauważałem, kiedy wbijali, wyciągali igły, nie czułem nic, absolutnie. A czasami boli, Dosyć, jak jestem spięty, to potrafi nawet mocniej zaboleć. Ale za każdym razem jest to mniej upierdliwe niż to głupie szczypnięcie, kiedy pobiera się krew, kiedy się tam wbija igłę tamto, to jest masakra. Pobieranie krwi gorsze niż zastrzyk testosteronu, zazwyczaj w pośladek albo w udo. W udo jeszcze nigdy nie miałem, zazwyczaj w pośladek. No i powiem wam, że jednak preferuję te zastrzyki w pośladek niż pobieranie krwi. To na pocieszenie. Można powiedzieć, że czuję to co rybka. Co czuje rybka? Ból, ból, ból. A tak by the way, w zeszłym tygodniu nagrałem część tego filmiku, ale nie zdążyłem go zmontować. A w tym tygodniu no, montuję i te z zeszłego tygodnia i jeszcze ujęcia, których mi zabrakło do zeszłego tygodnia, więc operację mam za tydzień, a nie za 2 tygodnie. Więc prawdopodobnie nie wiem, jak będzie z filmikiem w przyszłym tygodniu. Potem pewnie będę próbował robić coś z operacjami, w sensie odnośnie operacji, filmik nagrać, coś opowiedzieć, ale szczerze mówiąc nie wiem, jak to się będzie układało z czasem, więc teraz trochę taki moment na większą niepewność na YouTubie. Wiecie, sesja się zbliża, oddanie projektów, tu operacja, no i po prostu gdzie ja mam to zmieścić? No gdzie? Mój grafik już pęka w szwach. A ja jeszcze i tak biorę na siebie wszystko, co tylko się da. Cześć wam.